Halo, halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie, już siedząc na swoich miejscach, na stanowiskach komentatorskich. To właśnie stąd będziemy z Państwem śledzić dzisiejszy mecz. Do akcji jest już gotowy zespół komentatorski w składzie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Koszula bliższa ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. Widzew Łódź zmierzy się z drużyną Śląska Wrocław.
Tomku, przedmeczowe analizy i prognozy można snuć bez końca, ale najważniejsze jest zawsze to, co wydarzy się już na boisku. Tak więc oglądajmy.
A oto skład, w którym zacznie mecz Widzew Łódź. Trener postawił chyba na tradycyjne 1-4-5-1, Jacku.
Na to wygląda. Zaryzykowałbym twierdzenie, że to strategia, o ile nie ofensywna, to przynajmniej mająca na celu kontrolę boiskowych wydarzeń. Zakładam, że trójka środkowych pomocników będzie tu chciała zdominować rozgrywanie z pomocą dwóch szerzej ustawionych, włączających się do ofensywy i obsługujących napastnika skrzydłowych.
Pora na zapoznanie się ze składem Śląska Wrocław. Oni też zagrają klasycznym ustawieniem 1-4-5-1. W środku pola będzie bardzo gęsto.
Tak, łącznie mamy na boisku 10 pomocników i chyba żadna z drużyn nie chce się zbytnio angażować w ataku. Mam nadzieję, że to tylko początkowe ustawienie na wybadanie rywala i z biegiem czasu trenerzy nieco bardziej się odsłonią.
Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Holuje piłkę. Widać, że czuje się z nią pewnie. Sędzia przerywa grę po tym przewinieniu. Będzie kartka czy tylko upomnienie? Dogrywa z wolnego w pole karne rywali. Nie patyczkował się teraz. Wybił daleko. Strata i muszą teraz uważać.
Olsen ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Martin Konczkowski. Traci teraz piłkę Śląsk. Uwaga, będą prowadzić! Dobre teraz zachowanie między słupkami. Nie robią na nim wrażenia ataki rywala. Spokojnie utrzymuje się przy piłce. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Olsen. Dobra interwencja, przytomne zachowanie w polu karnym. Właśnie tak powinno się wprowadzać piłkę pod bramkę rywala. I doskonała okazja! Ależ to zatrzymał! Wspaniała parada! Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy. Był jeden korner, a zaraz wykonają kolejny.
Obiecujące zagranie przed pole karne. Ciągle remis, ale nie grają gorączkowo. Nie daje się łatwo przepchnąć. Tak, gol! Po rykoszecie, ale czy to ważne? Liczy się tylko to, że weszło do bramki.
Popatrzmy raz jeszcze na powtórce. Widać wyraźnie, że był tu rykoszet i chyba bez niego piłka nie znalazłaby się w bramce.
No to mamy 1-0. Olsen. I mamy teraz oficjalny komunikat. Doliczone dodatkowe 2 minuty gry. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Solidny występ w pierwszej połowie. Taka gra musiała się podobać kibicom.
Strzelić do szatni gola na wagę prowadzenia, ależ to daje kopa. Nie zdziwię się, jeśli w drugiej połowie dołoży kolejne bramki.
Pierwszy gwizdek. Jedziemy. Dobre teraz zachowanie między słupkami. I doskonała okazja! Ależ to zatrzymał. Wspaniała parada. Bramkarz jest skupiony. Tak się go nie zaskoczy. Był jeden korner, a zaraz wykonają kolejny. Tak, gol! Po rykoszecie, ale czy to ważne? Liczy się tylko to, że weszło do bramki.
Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. No i po ataku zagrożenie minęło. Jest komu podać. Kibice chcą strzału. Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów. Czy strzeli? Exposito. Olsen. Zaraz może być groźnie, obrońcy muszą zareagować. Dobry odbiór, piłka jednak wyszła na aut. Zmiana. Jak teraz wkomponuje się do drużyny na boisku? Olsen. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Opłacił się pressing, piłka opuściła boisko. Nie wiemy, kto podjął pierwszy decyzję, ale w obu zespołach zobaczymy na boisku nieco świeżej krwi. Olsen. Śląsk przy piłce, to może być ciekawe. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki. Przeciwnik nie odpuszcza. Mogą teraz skontrować, mają dobre opcje. I leci centra w szesnastkę. Co z nią zrobią? Obiecująco to wyglądało, ale nie udało się.
Nie zostało im już wiele czasu, żeby wyrównać. Teraz albo nigdy. Dobrze się teraz zastawia. Niełatwo mu będzie zabrać piłkę. To nie był taki zły strzał, ale zabrakło odrobiny celności.
Jak będą stwarzać podobne sytuacje, wyrównanie będzie w ich zasięgu.
Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Skutecznie utrzymuje się przy piłce. Może pogrzebać rywali! Bardzo dobra interwencja. Prowadzą różnicą jednej bramki, ale mają teraz rzut rożny. Na pewno spróbują podwyższyć wynik i zamknąć ten mecz. Centruje teraz w szesnastkę. I co? I dośrodkowanie nie dochodzi celu. I oto słyszymy końcowy gwizdek. Gospodarze cieszą się z 3 punktów.
Przyzwoity mecz, po którym nagrodą za tę jedną bramkę strzeloną więcej będą 3 punkty w tabeli ligowej.
Bardzo dobra forma, zasługuje na sporo pochwał po dzisiejszym meczu.
Dobra postawa w dzisiejszym meczu, strzelona bramka, która dała zespołowi prowadzenie, a i w innych akcjach udało się sporo krwi napsuć obronie drużyny przeciwnej.
Dobre teraz zachowanie między słupkami. I doskonała okazja! Ależ to zatrzymał! Wspaniała parada! Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy. Był jeden korner, a zaraz wykonają kolejny.
Tak, gol! Po rykoszecie, ale czy to ważne? Liczy się tylko to, że weszło do bramki. Bardzo dobra interwencja. Prowadzą różnicą jednej bramki, ale mają teraz rzut rożny. Na pewno.